Cztery. Cześć, z tej strony Dusia.
I Anetka.
Witamy Was na kanale Pod Wiejskim Niebem.
Pod wiejskim. Jeszcze raz.
Cześć, z tej strony Dusia.
I Anetka.
Witamy Was na kanale Pod Wiejskim Niebem.
Pod wiejskim niebem. I znowu zmierzamy do naszej Toluni z tabletkami. I znowu po drodze zahaczamy o naszą o <laughs> konstrukcję, o powstający nasz budyneczek.
Konstrukcję.
Zobaczcie, wznoszą się powoli, no to znaczy może nie ściany, no ale taka już konstrukcja sto, stoi. Tyle na razie zdążyliśmy zrobić. To znaczy mój mąż, ja i syn też przyjechał pomóc. No i no jeszcze dużo przed nami, ale i tak najgorsza, najgorsza część jak dla mnie jest zrobiona. Szukałam takiego miejsca, które by, byłoby jak najbardziej płaskie. Myślałam, że takie znajdę, ale zobaczcie, jaki tu jest, jaka tu jest różnica w poziomie. Tutaj do, właśnie widać no dopiero.
No, widać, widać.
Także kolejny etap. Dalsze etapy oczywiście będą pokazywane na bieżąco, a jak już y, zrobimy, to wtedy wszystko dokładnie opowiem, jak to robiliśmy.
Mhm. Nagramy podsumowanie takie w ogóle.
Tak, o co robimy może takie podsumowanie.
Ale chcemy też powiedzieć, że ostatnio y, pisaliście w komentarzach, co to za zwierzątka mogą tu mieszkać, ponieważ tego nie zdradzaliśmy. I możemy chyba zdradzić, że pojawiła się prawidłowa odpowiedź.
Tak, zdradzasz już?
No, tam było trochę tych odpowiedzi, <laughs> więc e, pojawiła się, tak, jedna z nich jest prawidłowa.
Jedna z nich jest prawidłowa.
E, a wy czekajcie na więcej informacji. Pod tym filmem też możecie zgadywać, co zamieszka u nas, jakie zwierzątka i podpowiemy, to są zwierzątka, gatunek zwierząt, których jeszcze nie mamy. Także nie będzie to, nie wiem, jakiś kolejny osiołek czy kolejne kaczki, tylko też by było fajnie.
A kolejny osiołek? Fajnie by było, no.
<laughs> Tak, ale tego gatunku jeszcze nie mamy.
Kiedyś, kiedyś, kiedyś będzie kolejny osiołek.
No i Tosia już, widzisz, nie jest zadowolona, poszła do stajni z tego względu. Co Tosia, ty chcesz być jedynym osiołkiem, co?
<laughs> Tośka!
Idziesz, Bezuniu?
Wszystko dobrze? Dzisiaj, kochani, widzicie, troszkę lało rano. O, jest!
Troszkę.
Cześć! A bo ja mam marchewkę tutaj dla Toli.
Ulewa, jak nie wiem, wszystko mokre. Zobacz, co się tu dzieje. Ja i tak już zamiatałam tutaj, zbierałam, ale strasznie tutaj jest błoto się zrobiło. Cześć, Tosienko. Aha.
Marchewkę mam, no. Musimy iść do Toli, bo ona niestety też chciała.
A, no właśnie, to chodźmy. I dzisiaj znowu był rano taki problem z tymi tabletkami dla Toluni. Ona już po prostu wie, że nie dostanie, że nie dostaje samego jabłka.
Tak, wie, że to nie są...
No jest coraz trudniej, dlatego dziś... Wow, no bo to jest tak ślisko i dla, dlatego teraz y, spróbujemy jej dać w marchewce.
<laughs> Uwaga, błoto. Tak, tu mamy przygotowane. O, pokażę wam, jak to wygląda. Tutaj, o, troszkę to rozkruszę. Tu w środku, nie wiem, czy to wyostrzy, mamy tabletkę. Zaraz ją zatkam.
Uważaj, bo Karusia.
Tak, Karusia też by chciała. Ale idziemy do naszej Tolunki, kochani.
Nie mam nic, ko ko kochanie. Później ci przyniosę.
Idziemy do Tolunki. Tu już zatykam tą marchewę. I popatrzę.
Tolunia.
Ja ci pokażę, że będzie bez problemu.
No dobrze, oby, no trzeba jej chyba zmieniać. Raz marchewkę, raz jabłko,
Cześć, Tolunia! Dobry konik.
może raz buraczka jakiegoś. I jak?
No, zjadła chyba.
Wcina?
Jeszcze patrzę, czy nie wypluła przypadkiem.
No.
Zjadła.
Tam jest kawałek marchewki.
Tak, tak, ale to marchewka, tak.
A.
Bo to na początku wypadło.
Czekaj jeszcze, bo jeszcze coś chrupie, żeby nie wyleciało jej.
Dobra. Wydaje mi się, że zjadła.
Chyba zjadła.
Bo nic tu takiego więcej nie wypadło. Super!
Trzeba jej chyba zmieniać faktycznie.
Ona po prostu cię nie lubi.
Lubi mnie.
<laughs>
<laughs> Tolunia. To sobie dalej coś. Tolunia.
Gryzie to jeszcze, bo to połknęła.
Aha. Lubimy się, nie? Lubimy się.
Osiołek przybiegł tutaj nawet.
No to, no, no wiadomo, że z Tosią, no to my się lubimy.
<laughs> Cześć! Cześć, słodziaku!
No to co, bierzemy kogo?
Ha, haficzkę.
Czy wszystkie bierzemy? Nie, bierzemy Hafi, tak?
Haficzkę bierzemy całą, no. Nie mam już nic, ale wiem, że rękami pachnie marchewką.
No to, no, no to dobra, koleżanki. Tosia z Karusią zostają opiekować się Tolunią.
Tak, warta.
A Hafunia? Chodź, Hafuniu. Idziemy.
Raz, dwa, trzy, idziesz ty. Wylosowaliśmy cię, wiesz? Chodź.
Hafunia dzielnie maszeruje.
Tak.
Kla- Klaudusia też.
Ja trochę mniej dzielnie. Ja się trochę cykam.
A słyszałaś Tolunię?
Bezunka tu nas asekuruje. Od przodu, od boku.
Bezunia to jest taka nasza kochana psina. Chodź, Bezunciu.
Chodź, chodź, Hafuń.
Znowu mijamy kury, kaczki.
Tak, przy okazji robimy obchód. O, kaczki już nas, nas widzą, nas witają.
Ale zrobiła się taka piękna pogoda, a do południa tak lało.
Strasznie.
Ale z drugiej strony dobrze. No.
Nie jedz mleczy, chodź. Ostatni mlecyk w tym sezonie, Hafuniu? Tak, idziemy sobie na spacerek. Hafunka delikatnie niespokojna, no bo wiecie, odeszłyśmy już daleko od jej przyjaciółek. Ale to nic, one też muszą co jakiś czas wychodzić sobie same. Hafuniu, spokojnie.
Tak, tak, muszą, bo wi-, wiecie, one z-, y, jako konie wolnowybiegowe nie są zamykane w stajni i są cały czas razem, ale co jakiś czas je bierzemy.
Tak. Musiałyśmy na chwilę przerwać, ale kontynuując, to są konie wolnowybiegowe, uważaj Hafunka, e, które nie są zamykane na noc w stajni, dlatego są turbo zżyte, bo one nigdzie same, bez siebie nawzajem się nie ruszają ani nie stoją.
Powoli, Hafunia.
Dlatego dbamy też o to, żeby regularnie wychodzić z nimi pojedynczo, nawet z... Pojedynczo czy pojedynczo? Nie wiem, nieważne. Żeby nawet z kucykami wychodzić, e, żeby się też przyzwyczaiły na życie bez siebie. Tutaj uważajmy, bo wchodzimy na mostek, Hafunka, ostrożnie.
Funia, ale popatrz, już wchodzi, a, a, a pamiętasz rok temu?
Tak. Był problem straszny, w ogóle się bała podejść do mostku. No. Co, Hafunka?
Jezu, się nie łapię cię, ale jak przyspieszam, to ha!
Bo ona myśli, że chce tak, że chcesz biec z nią.
O, widać się. Wspinamy się pod, pod górkę. Minęliśmy pastwiska te zielone, na które były prze-, przeprowadzane.
Powoli.
Teraz od dwóch tygodni, od kiedy Tolunia choruje, nie są.
Tak. Więc Hafunia myślała, że idzie jeść, a tu spacerek i to pod górę.
Przy okazji pokażemy naszą piękną lipę, na której jest zawieszona kapliczka.
Idziemy sobie teraz w dół, bo u nas to tak jest, że <laughs> albo się idzie w górę, albo w dół, nie ma nic po środku. A my się idziemy przejść z Hafunką. Hafi już czasami rży, tęskni za stadem, ale za chwilę będziemy wracać. Ważne, że taki spacerek sobie zrobiłyśmy.
Komunikują się. Tutaj mamy dużo takich różnych ścieżek. A akurat ta droga, którą teraz idziemy, tylko nie wiem, czy tam dojdziemy. Tak, Hafunia. Bo jest bardzo mokro.
Nie, nie dojdziemy, zwracamy. No prrr.
Mhm. Prowadzi do takiego wąwozu, który też lubimy sobie odwiedzać czasami.
Tak.
Tak, Hafunia?
Chodź, zawracamy.
Wracamy? No to teraz już pójdzie chętnie.
Tak, teraz trzeba będzie ją zwalniać.
<laughs>
Musimy jej potem sprawdzić kopyta, bo pomimo tego, że tu większość chodzimy po błotku, to mimo wszystko jest trochę kamyczków. Nie chcemy, żeby się podbiła. Dlatego jak wrócimy, wejdziemy pod kolejną górę, to sprawdzimy jej na szybko kopytka, czy tam wszystko jest ok i wyczyścimy przy okazji jej kopytka również.
Widzicie różnicę? Jak Hafi schodzi w dół i się od, oddala od domku.
Tak. A jak wraca, nie?
Tak, a z jaką chęcią i pędem wraca.
Popatrzcie się, przyszliśmy z Hafunką, a tu już jej przyjaciółki stoją, nawet Tolunia. A tutaj...
O, Tolunia sobie wyszła.
Tak, nawet Tolunka sobie wyszła na górę. Więc teraz nagro...
Wczoraj, a wczoraj też była y, y, wieczorem tak wyżej.
nagrodzimy Hafkę, Hafkę yy, lizawką i będziemy czyścić kopyta.
Także chyba, także chyba coraz lepiej, bo coraz wyżej też wchodzi. Hafi już miała dzisiaj lizawkę, bo ja je czyściłam.
A, no to dlatego nie chcę.
Ale to chwilkę może, bo to tylko tak troszkę.
Hafi? E, nie ma żadnych kamyczków, kopytko eleganckie.
Ale na wszelki wypadek warto.
Tak, tak. Nie zostawiamy, kochani, uwiązów tak jak ja teraz. Już lepiej puścić konia, żeby sobie nie przydepła. Mhm.
Hafi jest zadowolona, że ma świeżą trawkę, nawet <laughs> na lizawkę nie zwraca uwagi.
Daj nóżkę. Tak, można ją wszystko robić. Hafunia też jest bezpiecznym konikiem. Ona kiedyś pracowała w hipoterapii, tak jak mówiliśmy. Wiadomo, na każde zwierzę trzeba uważać, kochani. Pamiętajmy o tym. Pięknie. I ostatnia. Daj. O tak. Te nogi Hafi, powiem wam,
Jak Beza patrzy, co robisz.
trochę ważą.
Eee, niemożliwe.
Fuh, super. Grzeczny koniś.
A tutaj, o, czeka Tolunia z Karusią, a jakieś tutaj przyjaciółki się miziają.
Tu jest prąd?
Nie ma, nie ma.
Jest prąd?
Nie ma.
Okej. Ale tu cię nie wpuścimy, bo nie ma wejścia, Hafunko.
Nie, nie.
Osioł, patrz na osła tam z tyłu.
Ale przyjaciółki. A Tosia? A Tosia zajmuje się drzewkiem.
Idę wpuścić Hafkę.
Smacznego, Tosia, dobre listki. Fajnie, Tolunia, że już tak wracasz do siebie. No czekajcie, dziewczynki, nie wychodzicie na razie.
Ale one się ogadają, jak się wchodzi. Czekajcie, skręcimy, bo... Zobacz, jak już jedzą.
No.
Mają rację, co mają czekać na karmidło.
No kulturalnie powinny poczekać, a nie.
<laughs> Ale Balbina, co ty tak w ogóle ostatnio się jakaś taka rozgadana zrobiłaś? Dobrze. Dobra, a tamto weźmiemy, bo trzeba przemyć, wyparzyć. Ja im tutaj resztkę wysypię, a niech sobie jedzą tamto. Klaudusiu, podasz mi ten worek?
Jasne.
Aha, bo uważaj, bo...
A myślałam, że ciężki jest bardzo.
Nie, nie, bo tutaj jest siano, wiesz?
<laughs> Okej. A po co siano dajesz kurom?
Bo A bo one lubią sobie w nim, w nim grzebać, wydziobują, wiesz, przecież są nasiona różnych traw i ziół. Także i tutaj y, wyzbierałam to, co się rozsypało, jak przyjechało dla koni. I tak tam jest jeszcze do wygrabienia. To im tutaj może... I tak jest woliera do wysprzątania, to niech mają tutaj na przykład. Tu, tu wygrabione. No jak tam dziewczyny? Elegancko macie? Ale, <laughs> ale zobacz, Dusia, jak one teraz tutaj mają klimatycznie pod tym dębem, nie?
Potwierdzają. Tak, tak.
Jest no,
Fajnie zacienione delikatnie.
no i w ogóle taki nastrojowo. <laughs> Dobrze, idziemy. Na razie musimy wymyć baseniki dla kaczek, zmienić im tam wodę.
Cała farma.
No trzeba, bo już trzeba im tą wodę wymienić. Zobacz, co Bezunia robi.
Tak. Kopię sobie.
No coś czuję.
Ładnie słońce też tutaj wygląda.
No fajnie się tak zrobiło. Przez pół dnia lało, a teraz sobie przez pół kolejnego dnia, jak kolejnego, tego samego dnia świeci. A coś, coś, coś pomieszałam, ale chyba <laughs> każdy wie.
Dobra, wiesz, w, mar- w marcu jak w garncu po prostu.
Dobra, teraz musimy połączyć dwa węże, żeby się dostać do kaczek.
Jak coś, to to był żart, tylko Antka tak nie słyszała, ale nie mamy marca, mamy maj.
A nie, a co? A, <laughs> a nie słyszałam, nie.
<laughs> Żebyście nie myśleli, że aż, że aż z takim wyprzedzeniem nagrywamy, to spokojnie mamy maj.
<laughs>
Powiedziałam w marcu jak w garncu, wiesz.
Aha. <laughs> Dobra.
Taka jestem zabawna. Dawaj.
Ja próbuję to jakoś tak rozwinąć, żeby to się nie poplątało.
Idziemy. Dobra, damy radę. Na luzie.
Czekaj, a dobra, idź.
A to tylko do tego, czy dalej?
No to dobra, to na razie tu spróbuj to połączyć.
Niby jest. Dawaj, próba. Odkręć i zobaczymy, czy, czy jestem majster.
Dobra. <laughs>
Może się nie udać.
Kurna, wiadomo, że się nie udało. Zatrzymaj, zatrzymaj! Jeszcze raz. Płotka.
No teraz trzeba do końca i teraz dokręcić.
No to tak jak ci mówiłam, teraz...
I teoretycznie powinno być.
No to dobra, to trzymaj kamerę, ja idę teraz zrobić test.
Wiesz co, może ty nam na razie trzymaj, a ja wytrę ręce.
Dobra.
Ja pójdę. <laughs>
Czyli test numer dwa.
No odkręciłam.
No. Nie udało się.
Serio?
No, daje się. Żartuję, udało się, chodź majster.
No to Klaudusia.
A to na luzie już zdążymy. A czy... Yy...
No to dobra, to zostaw już. I będziemy ciągły ten.
Tak, bo to popatrzę, to jeszcze ten jest taki długi, tutaj jeszcze nam zachodzi.
Masz rękawice.
Dzięki. Masz kamerę?
To, to, to dobra.
<laughs> To dobra.
<laughs> No bo nie wiem już.
No dobra. Skoro dobra. Kury, nie mam jedzenia.
Mam całą listę zadań, które mamy zrobić dzisiaj i już się gubię, wiesz?
A to super, bo właśnie kończymy.
Jak? Jak ja, ja nawet nie jestem w połowie.
No tak.
<laughs> Boguniu, ratuj, ratuj, Dusia.
Ja pierniczę.
No, nie mówimy tak brzydko.
Mam nadzieję, że masz to nagrane normalnie. <laughs>
<laughs> Bez, Bezunia to... Klaudusia, no.
Ale rękawiczki są. Jezu.
No, no co, no mokro, ślisko. Nie przejmuj się, Klaudusiu.
Kurde, dobrze, że na to... Na... Telefon jest cały, ja wiem jak upadać.
A tam telefon.
Dobra, idziemy. Ej, wiesz, jak sobie obiłam.
To przełóż przez to. Co ty robisz?
Ja z tego obiłam nogę, że nie mogę iść.
Aha, ojej.
Jeszcze z moimi plecami to już w ogóle.
Tutaj przełóż, Klaudusia.
Dobra. Idę naokoło.
Nie tak łatwo wylać, bo się złamie.
No nie! Dobra, popatrz się.
Nie, nie, to czekaj, to ja ci po, pomogę.
Dobra, damy radę.
Powoli, Klaudusia, bo złamiesz basenik, no.
A czekaj, bo to trzeba kamienie wyciągnąć.
No tak, tak, bo ja...
A po co mi te rękawiczki te?
<laughs>
A, idę, idę.
Bo ja obciążyłam, wiesz?
Ja się dziwię, że to waży, kurna, dziesięć kilo.
Ale to i tak będzie ważyć, uważaj, wiesz? No złamie. Widzicie to? Złamie.
Co? Co widzicie?
No dobra.
Kurna.
Nalejesz sobie do buta.
I tak już jestem cała mokra, błota i brudna, więc luz. Popatrz, silne to.
Uważaj, Klaudusia.
Polski plastik.
Nie wiem, czy, czy to polski jest, szczerze mówiąc.
Dobra. Superowsko.
To się spukało łatwo. No to z kamieni.
Woda do baseników się nalewa. Klaudusia zbiera garczki, które są rozłożone między skrzyniami w ogródku. <laughs> Klaudusia, ale uciekają przed tobą. I Klaudusia, tam jest jeszcze trzeci.
Niewdzięcznice. Kurde, jak naprawdę, jak w tej, jak są te za granicą zabawy w zbieranie jajka na Wielkanoc, tak się czuję trochę.
A, bo ja wiesz co, zawsze się boję, żeby, żeby się nie udławiły tymi ślimakami. Wszędzie mają rozstawione. Tu jest jeszcze czwarty i piąty, ale tu już tutaj bliżej, więc chciałam tylko, żebyś te trzy przy, przyniosła, które były dalej.
A w ogóle jeszcze tak sorki się wtrącę, ale ostatnio zrywaliśmy warzywa stąd, co nie?
Mhm.
Z ogrodu. Były przepyszne.
No, to fakt.
I ta zielona cebulka, i rzodkiewki, i sałata, przepychota.
I jajeczka, skórniczka.
Ale to nie zrywaliśmy.
No nie. A właśnie, wiesz co, Klaudusia, yy, nie wzięliśmy jajek.
No widzisz.
A to dobre, to...
Może się wyklują jakieś młode.
Dobra, Dusiu, prze, przełóż już do tego drugiego.
Ty w ogóle nie słuchasz moich super żartów. Widzowie, mam nadzieję, że wy przynajmniej docenicie moje poczucie humoru.
A, bo ja, bo ja dzisiaj mam jakoś tak na głowie zbyt dużo <laughs> rzeczy.
No właśnie.
Już myślałam i jestem przy kolejnych.
Mam nadzieję, że widzowie, wy doceniacie moje cudowne poczucie humoru i każdy żart wyłapujecie, który tu mówię.
Tak, bardzo doceniają.
Tak myślę właśnie, więc zosta- jeśli chociaż jedna osoba docenia moje poczucie humoru, to proszę o zostawienie komentarza. To będę dalej raczyć wszystkich takimi zabawnymi żartami.
No to ciekawe, zobaczymy.
Oby kurczę, będzie mi przykro, jak nie będzie ani jednego.
<laughs> Bunt.
Kurde.
A! Dusia, zimna woda, zimno jest. Śmigus dyngus już dawno mi...
Dobra.
A najpierw wyp, wypuszcz Dusia, wiesz?
No to teraz puczę.
No to dobrze, dobrze.
I kochani, jeszcze pójdziemy po jajka. Zobaczymy, ile ich dziś. Kurki myślą, że to my im coś damy, a to weźmiemy coś od nich. Zobaczymy, ile jajek dzisiaj jest. Już wam pokazuję.
Zgubiłaś mnie.
O, już, już siedzą na grzędzie.
Już?
Dziewczyny!
Ale chyba tylko kopciuszek
No zgaduj, które.
z Bożenką, tak? Czy nie?
Kopciuszek z Bożenką i ze Śnieżką.
A, to Śnieżka to coś... Bo, bo przeważnie... O, już się kopciuszek wkurza.
Tak. Dobra, to trzymaj, a ja będę wyciągać. Zobaczymy, czy w tej ciemności e, wezmę znowu sztuczne.
Dusia, masz w wiadereczku.
Ja ci wrzucać tutaj.
No to dobra.
To jest sztuczne, to jest sztuczne. Kurde, ale jestem, ale jestem znawca.
Nie no, jak... <laughs> A miałaś powiedzieć, <laughs> że ja kiedyś wzięłam sztuczne, a mówiłam na ciebie.
Kochani, i jak, jak ja raz wzięłam sztuczne, to musiało to być na filmiku. A potem jak pani Anetka wzięła sztuczne, to już nie było takie hura hura.
No bo, ale czekaj, ale to nie było, ile jest?
dwadzieścia jeden.
Dziewięć. <laughs> Jak dwadzieścia jeden z jedenastu kół.
To by było coś. Powinny się bardziej starać.
Nie, no dobrze.
Tak, także może powiedzieć, dlaczego te jajka wziąłeś sztuczne, bo zaczęłaś mówić.
Nie, no nie wiem.
A, bo powiedziałeś, że... Ale ja wam opowiem, jak to było.
No wiem, ale ja nie pamiętam. <laughs> Naprawdę. No bo, no bo to coś było takiego, ale nie wiem.
No to... Powiem tak, kochani, dowiedzieli...
U nas się za dużo dzieje, żebym ja pamiętała jakieś takie...
Wszyscy się dowiedzieliśmy, dlaczego.
<laughs> A ty jesteś tu brudna, no.
No bo kurde, bo się tak wywaliłam. Całe normalnie spodnie mam brudne, cała jestem brudna. No to nic. E, brudne dziecko to szczęśliwe dziecko. A nie jest określone do ile lat.
A, no to dobrze.
Do dwudziestu trzech.
To już po. <laughs>
Dobra, kochani, dziękujemy wam. Jeśli to już po, to już dziękujemy wam za oglądanie. Czas skończyć ten filmik. Dzisiaj zobaczyliście w sumie wszystkie nasze zwierzaki, także cały przekrój.
Tak? No tak, tak.
Tak, wszystkie. E, zostawcie lajka, zostawcie komentarz o tym, że mam dobre poczucie humoru, pamiętamy o tym. <laughs> Zasubskrybujcie kanał i widzimy się już w środę. A jeśli oglądacie to jeszcze w weekend, to życzymy wam cudownego weekendu i następnego tygodnia. Pa!
Pa.